Dzień dobry, tym razem w Rozarium przyjechaliśmy tu pani troszeczkę porządku zrobić z różami, poprawić, popsuć, co nam się uda. W tym ogrodzie mamy róże wszystkie, wszystkie róże świata. Ile tam pani mówiła?
115 czy 150?
115 róż. Była u niej koleżanka, podobno nie zazdrosna, ale policzyła jej, że ma 115 róż. Tak, a my jeszcze przyjechaliśmy na dodatek i utniemy jej te 115 róż. Tak, żeby było ciekawie. Tu mamy różyczkę okrywową. I zobaczcie, pani ucinała tylko kwiatostany, tak jak robi większość w naszych ogródkach. O. Tylko urywane są kwiatki, ewentualnie ucięty kwiatostan. I ta różyczka kwitła tylko prawdopodobnie raz w tym roku. I to wszystko. Nie ma żadnych teraz pędów młodych, które by jeszcze teraz kwitły. A w tym ogródku, co Wam pokazuję nieraz, tych pędów jest jeszcze masa. I teraz tak, mamy już ostatnie dni września, za chwilę przyjdzie mróz, bo na pewno przyjdzie. I można już te różyczki tak wstępnie przygotowywać do zimy. I następne cięcie jeszcze będzie zupełnie na wiosnę, ale teraz już możemy takie róże, które nie kwitną, ładnie przygotować do zimy. One już nie zaczną odbijać, bo mówię, za parę dni będzie przymrozek. I teraz tak, zaczynamy od tych pędów, które nam bardzo mocno kwitły, czyli są najbardziej rozkrzewione. One już na drugi rok na pewno tu z tych kikutów bardzo gęstych nie zakwitną, czyli musimy ucinać około 20 cm nad ziemią, poniżej tych rozkrzewień. Tak, kończą się rozkrzewienia, ucinamy pędy całe. O, tak około 20 cm. O, jak to z różami bywa. Tutaj mamy pęd, który będzie kwitł nam pięknie na wiosnę, bo on tylko wypuścił jeden kwiatostan i tu nie ma jeszcze tych rozkrzewień, czyli za każdego tego pąka może wyjść nam masę tych gron, które tu żeśmy widzieli wcześniej. Taki pęd bym proponował przyciąć troszeczkę dłużej, bo on jest silny, młody. Tu mamy jeszcze do czynienia z pędem, który powinien być ucięty w zeszłym roku, a nie był. O, i on tylko zabierał nam światło dla innych pędów, które powinny wypuścić u nasady. O, tu też mamy fajny, silny pęd, czyli ucinamy go dłużej. Te wszystkie pędy lichutkie w środku usuwamy zupełnie.
O, ich tu ma nie być, bo one tylko obciążają roślinkę i powodują zagęszczenie, a potem wchodzi nam plamistość liści, co tu w tym ogrodzie jest bardzo widoczne. O, tu mamy jeszcze taką starą gałązkę dwuletnią, która powinna już być usunięta w zeszłym roku. O, charakteryzuje się na tym, że już ma bardzo dużo cienkich gałęzi i bardzo silnie rozkrzewione. Takie gałęzie usuwamy w całości. Ta kwitła, usuwamy ją. Ta jest bardzo słaba, jeszcze dwuletnia. Usuwamy całkowicie. Te, co są silne, usuwamy poniżej kwitnących kwiatostanów. O. To już kwitnąć w przyszłym roku nie będzie. A jak już będą kwiatki, to po 2-3 na końcówkę gałęzi. Lepiej jak odbije z tej grubej gałęzi, niż mamy zostawić takie. O, i tu wszystko z tego środka krzewu, to wszystko cieniutkie usuwamy. O, roślinka jest prawdopodobnie ukorzeniana na własnym korzeniu, bo rozrasta się szeroko. Tak, tu nie było dziczki, tak, pani gospodyni? Nie było. Tak, czyli roślina jest na własnym korzeniu i widać, jak pędy pokładają się i ukorzeniają. O, ładne pędy zostawiamy 25-30 cm nad ziemią. Liche, cienkie usuwamy kompletnie nisko. Nie jest to może za przyjemna robota, ale przyjemnie się patrzy potem na róże. Nawet jak ładnie przycięte, też lepiej wygląda niż nieprzycięte i niekwitnące. O, super. Tu mamy taką gałąź też już bardzo, bardzo starą. O, silnie rozkrzewiona. A tu mamy taką fajną młodą, która dopiero raz kwitła. Czyli ją ucinamy troszeczkę dłużej. I tą też, i tą też troszeczkę dłużej. A te stare, one nawet już mają inny odcień kory. Pokaż bliziutko. O, dwuletnia gałąź,
Czekaj, pokaż jeszcze raz.
dwuletnia i jednoroczna. Tak? Widać wyraźnie, nawet na kamerze. To się cieszę bardzo, dobrze, dzisiaj dobre światło. Za dobre. O, i tu też jest stara gałąź dwuletnia. I zobaczcie, co nam zostało z tej róży. Ja się spojrzę na panią gospodynię, ale jeszcze to znosi. Jeszcze wytrzymuje. Dobrze, tniemy dalej. Tak, o.
O. Jest mniej więcej róża przerzedzona. Zobaczcie, zostało połowę. Tak, może nawet nie. I teraz na wiosnę, jak nam umarznie czubeczek albo szczarnieje, obcinamy tylko tyle, ile nam szczarniało. Jeżeli z tych pędów zacznie wypuszczać tu blisko przy górze pęd, to też nie będziemy już ich ścinać. Tak powinny zostać róże okrywowe na zimę. Ewentualnie mogą być obczykowane. Tutaj mamy zastosowane innowatorskie korowanie. Jest to taki specjalny
Keramzyt.
kramzyt ogrodowy. Bardzo ciężki. Też ładnie ze śniegiem, z wodą chroni grządki przed przemarzaniem. Ile lat już ten kramzyt leży? Już ze 4-5 lat. Tak dosypywane nigdy nie było. Nie rozkłada się, nie próchnieje, wróble nie wynoszą. Można go pochwalić.
Bardzo polecam.
Tak. Ciężko jeszcze kupić, bo mało ludzi przekonanych. No i ja jeszcze tak w punktach nie widzę. W jednym, w dwóch miejscach, tak jak Bydgoszczy.
Z tym, że na Toruńskiej kupowałam, ale to trzeba kupić takie duże wory. Chyba nawet żeśmy razem kupowali.
No razem kupowaliśmy w Big Bagach. No było taniej. O, cicho, zaplątałem się. Było taniej, ale jest o, ładnie roślinka, jak się listki ładnie można odkurzaczem wywiać na chodniki, zebrać. Także to samo co kora, jeżeli chodzi o lekkość, ale zastosowanie jest moim zdaniem lepsze. O, możemy pięknie podgarniać, formować.
Przede wszystkim nie wchodzi tak pleśń na róże.
No bo to nie jest organiczne, to jest martwe. Tak, tu mamy różyczkę wielokwiatową. Nie okrywową, tylko wielokwiatową. O, tu jest dowód. Tak. O i tak jak Wam wcześniej pokazywałem, to jak ten pęd przekwit, to jego 3/4 powinno być obcięte. Gdzieś tu. Tak, ale już dużo wcześniej. W tej chwili byśmy mieli ze 3 gałęzie, które by nam kwitły. A tak nie mamy, nie?
Wiem, ale to zostawiłam właśnie dla was, żebyście
Tak, no wszystko na niego on będzie winien, tak. O, i teraz tak, że mamy już taką późną porę, to te 3/4 bym proponował zrobić do prawie 1/4. Czyli przytniemy tą różę już tak, jakby miała być na zimę. Ten pęd wyraźnie już jest starszy, innego koloru, rozkrzewiony, to go usuwamy. Ta końcówka już sama zaschła, tak widocznie chciała. O, i w takim stanie ta różyczka powinna nam zostać na zimę. O, i teraz z tego kramzytu możemy sobie zrobić, o, śnieżek przypruszy. Tak, zrobi się tam taki mały lodzik i okryte będzie tak jak korą. Takie zabezpieczenie na zimę.
Cena to chyba była jednakowa nawet keramzytu niż, prawda? Jak kory. Coś tak było, rzecz podobna. Tym, że korę już byśmy musieli po pół roku uzupełniać. No. Teraz tak, następna różyczka, ja może teraz tym złym profilem stanę. Następna różyczka pnąca. Ładna ta nawet, nie powiem. Wygląda, że jest sympatia. O, pachnie, pachnie, pachnie jak piwonia. I teraz tak, nie można dopuszczać, żeby na tym krzewie po kwitnięciu pierwszym, tym wiosennym, zostawiać takich rzeczy, jako kwiaty, gdzie zawiążą się nasiona. Tak? Wtedy roślinka nie powtarza kwitnięcia, tylko tą energię, którą by przeznaczyła na kwitnięcie i wydanie nowych nasion, przeznaczy na budowę tych nasion tu na tych wierzchołkach. Czyli powinno być to ucinane. I teraz tak, ten pęd, tu widać, że na każdej końcówce z tego pędu wychodzącego już miał kwiaty i ten pęd jest bardzo rozkrzewiony. O, i ja go sobie pozwolę usunąć. Dam szansę tym grubszym, silnym pędom. Zobaczcie. Bardzo silne już było rozkrzewienie. Już na obfite kwitnięcie z takiego pędu nie ma szans. Na pewno na tym będzie tych kwiatów dużo więcej na przyszły rok. I ten pęd się tu ciągnął. Ja już go też uciąłem. O. I go tu próbujemy wyciągnąć. O. I znowu co mamy? Nie? Owocki. A szkoda, że były. Dobrze tutaj, że same kwiatostany były obcinane, bo na róży pnącej tak się obcina, że jak przekwitnie, to cały kwiatostan. O, a reszta gałązki może zostać. Tu puszczają młode, krótkie pędy, które znowu mają kwiat po 3 tygodniach.
Tak, zostały dla pana.
Super. Super.
Żeby ładnie wyglądały w kamerze.
No. I trzeba było, kurna, zadzwonić, nie, że jest jeszcze ciastko i kawa do tego. Ja bym przyjechał dużo wcześniej, nie? No, bo łasuch jestem. O, no dziś do mnie przyjechał, jakby tego nie było. Tak? Te wszystkie, co kwitły, usuwamy mocno. Patrzymy, skąd one wypuszczają. Jak z bardzo rozkrzewionego gałęzi, to go usuwamy. O. Tu jest fajna młoda część. No może niekoniecznie ta. O, która fajnie. O, i teraz nie, zobaczcie, ile tu poszło energii. Byłby bukiet kwiatów do sąsiada. Może sobie rozsieje.
Tak. O. I tutaj jeszcze widzę kolejne silne rozkrzewienia, które mocno kwitły. Też mają ładne już dojrzewające. Wystarczy koledze za koszulę wsypać, potem takie coś będzie się drapał 2 tygodnie. Ale nie stosować tego samemu w domu. O, bardzo rozkrzewiony pęd. Tak, on już nie wyda kwiatów, tylko zagęszcza nam krzew i wchodzi nam plamistość liści. O, i tu mamy też taki starutki pęd. Tu coś widzę, że jest starego z ładnym przywiązaniem. A tu już się chciał przebić taki młody, silny pęd, a nie mógł przez to gęste się przedostać. O, to teraz zrobimy mu miejsce. Tu jest tak, młody odrost gałęzi, widzicie, taka pojedyncza, ładna chlubka. Tak, a tutaj są takie stare, gęste. O, to usuwamy. O, i już jest światło. Już jest światło. Tutaj teraz ten cały kwiatostan. Tak, też usuwamy. Dobrze, już będzie rzadziej. Tu jest cały kwiatostan. O, pięknie. I tu, i tu, i tu. Jeszcze tutaj coś jest nie tak, że ja go nie zauważyłem. Bo to jest na jednej gałęzi z tym ładnym i się ukryło. O, tak, o. Widzicie? Teraz będzie tu wszystko miało swoje miejsce. Tak, o. O, super. O, już szefowa wie, o co chodzi. Prawdopodobnie wiedziała, o co chodzi, tylko była gdzieś na Hawajach na wczasach. To tak mi się wydaje, że to tak było. Nie, a potem, że zostawiłam tobie. Tak, no muszę pan powiedzieć, że z tą panią się znam. Znam, jak jej tej żarty jej też znam, ona moje. Także nie będziemy się tu bić po wykładzie. O, tak mniej więcej powinna wyglądać różyczka pnąca po liftingu. Była sobie u kosmetyczki. O, i piękny przewiew.
Kwiatki ma i
Jak będzie utrzymywana latem w takim stopniu rzadkości, będzie miała zwalane te kwiaty, czyli energia pójdzie w młode pędy, to tych liści starych nie będzie widać, tylko będzie widać tych młodych przyrostów, czyli tam to będzie ukryte, te plamki, a na tych młodych to gwarantuję, że będzie tak, a tak będzie, tak. Tutaj mamy jakąś nową różyczkę pnącą, prawdopodobnie ta starsza wypadła. Jest kawałek starszej też. O, i tu możemy tylko usunąć te końcówki, które bardzo mocno kwitły.
Tak? Ona już zaczyna zasychać. Zobaczcie. Do wiosny to zaschnięcie będzie jeszcze z pół metra niżej. Tu chciała wypuszczać młode pędy, ale że tu były kwiaty długo, to nie miała siły. Tak?
Kończ po baterię.
Kończy się bateria. O, i tutaj te wszystkie stare okwiaty usuwamy, resztę niech zrobi sąsiadka za płotem. O. Tak. To wszystko gęste usuwamy, zostawiamy to rzadkie. Tutaj też. O, chociaż mimo, że jeszcze niskie, usuwamy. O, tak. I różyczka może zostać. Teraz jeszcze różyczkę wielkokwiatową. Stoimy przed różyczką angielską, tak zwaną, ale u nas możemy ją traktować w nazwie jako parkowa. Czyli róża o wyższym pokroju, o silnych bardzo odrostach. Proszę, od samego dołu, od samej ziemi potrafi w jeden sezon urosnąć 2 metry i wyżej. Zachowuje się podobnie jak pnąca różyczka, z tym, że jest na tyle sztywna, że potrafi stać sama i zajmuje sporo miejsca, tak jak widać. Tu jest mniejszy egzemplarz tak zwanej tej różyczki angielskiej. Cechą charakterystyczną jest to, że są fajne, okrągłe, pełne środki kwiatów i przecudne zapachy. Są to róże, które jedne z mocniej kwitnących. I tutaj tak samo, te pędy, które nam już wykwitły mocno, tu już pani obcięła ten stary kwiatostan, bo na pewno zamierał. Ja bym był za tym, żeby jeszcze tą część starą, o tym właśnie kolorze gałęzi, już takim lekko burym, usunąć więcej. Tu mamy następną taką gałązkę. I jak jest odrost gdzieś tam przy dole, silny pęd, młodszy, to tniemy nad tym odrostem. O, tu już to wszystko kwitło i będzie trudno o następne ładne kwiaty. I tak jak przy różach okrywowych, te najsłabsze pędy w środku wycinamy, bo one nie mają szans na kwitnięcie, a zabierają nam tylko światło. O, to są takie gałązki bardzo lichutkie. O, jak widać.
Po dwóch tych tutaj silnych, to jest bardzo słabiutka gałąź i nigdy nam nie wyda kwiatu. O, tu jeszcze mamy następną taką słabą. Z tym kwiatkiem jeszcze zostawimy na chwilkę. Tu jest taka słaba gałązeczka. O, i na tym to cięciem zakończył. Różyczka wykwitnie nam tu, da odrosty młodych tych i tak samo na drugi rok. Jak przekwitnie, to od razu lepiej uciąć taki kawałek gałęzi z samymi tymi okwiatami. Wtedy nam z odrostów da jeszcze kwitnięcie ponowne. O, i tu mimo, że taka mała sadzoneczka, też już te najsłabsze pędy możemy wyciąć. Tu jest jeszcze z pączkiem, to ją zostawimy. O, tu jest taki już przekwitły, rozkrzewiony. O, takie te słabsze pędy ze środka wycinamy. Oj, mały włos bym był kabel przeciął, ale udało się. Tak. O. I teraz następna grupa.
Ale mam pytanie, tą tak długą, taką długą na siebie zostawiamy.
Tak zostawiamy. Zostawiamy.
Dopiero na wiosnę.
Zostawiamy. Jeżeli ją teraz utniemy, ona będzie nam zamierała jeszcze kawałek. A tak zobaczymy, gdzie ona wyda te wszystkie odrosty z tymi pąkami.
Okej.
Tak? Gdzie umarznie troszeczkę. Wtedy jak przekwitnie, to całą tą część, tak? O, bo ona co kawałek będzie miała odrost. To jest ta sama gałąź, tylko rok później. Nie? I całą tą część, która bardzo kwitła, obcinamy.
Dobrze.
Do końca tych odrostów. I wtedy ona wypuszcza nowe i jeszcze w tym samym roku kwitnie. Tu mamy różyczki wielkokwiatowe. I zobaczcie, cięte już było tylko tak jak na jesieni, same pąki, same okwiaty. Tak? Teraz tu też już był kwiatek obcięty i powinien być ten pęd ucięty na 3/4. Tak, tu jeszcze będzie kwitło, czyli 3/4 i wtedy da nam już, o, i to już sobie pozwolę tak zrobić jak na zimę. To jeszcze zostawię pani, żeby zakwitło, ale o, to już jest na zimę niepotrzebne. Tak? I wtedy co nam umarznie, czy tu, czy tu, zrobi się brązowe na wiosnę, jak wypuszczać będą pierwsze listki, to wtedy to obcinamy. Ale nie niżej na zimę, jak w tej chwili, czyli tak 35 do 40 cm. Im róża rośnie mocniej, tym wyżej zostawiamy, im róża rośnie słabiej, tym zostawiamy to niżej. O, tu jest następna i ona jest już, o, przygotowana praktycznie do zimy.
Tak, i wtedy co umarznie, a tu widać, że przemarza dosyć intensywnie, co umarznie, to wtedy obcinamy. Tu jest odmiana Chopin róży wielkokwiatowej. Jedna z odmian, która nie ulega przemarzaniu mrozowemu tak intensywnie jak inne róże. I patrzcie, ona tak silnie rośnie, że nawet obcięta zbytnio nieprawidłowo, jeszcze teraz jest w stanie wypuścić taki krótki pęd, który będzie miał trzy kwiatki. Tutaj też krótkie te odrosty, ale zakończone wszystkie kwiatkiem. Jeżeli by była ścięta tu nisko po przekwitnięciu tego kwiatostanu, to tu byśmy takich pędów mieli ze 6, może z 8. Także warto też przycinać dosyć intensywnie. Jeżeli mamy taki fajny, silny pęd, tak, jak on przekwitnie, jak go utniemy na 3/4 jego długości, licząc od tej nasady tu, to wtedy on się nam silniej rozkrzewi i tych kwiatów będzie więcej. O, tych pędów powinno wypuszczać gęsto. I taką różę obcinamy, czekajcie, muszę wybrać taką gałąź, o, mniej więcej na pół metra od ziemi na zimę, bo to jest odmiana bardzo silnie rosnąca i chcemy ją sobie wyeksponować, bo dodatkowo jest to jedna z odmian, która mało choruje na tą brunatną plamistość liści. Także niech ona będzie troszeczkę większa, niech się wyróżnia, niech te inne zostaną w tyle. Warta odmiana pokazania. Bardzo stara odmiana już, fajnie się nazywa Chopin. Także warto ją szukać, kupować, rozmnażać tym sposobem, który żeśmy pokazali, bo ma silne pędy, grube, także one najbardziej nam oblały z tego wczorajszego filmu, także najszybciej się prawdopodobnie ukorzenią.